No to w takim razie witamy was. Jak widzicie, widzowie, no, wygląda to po prostu superowo. Tyle mogę powiedzieć. Ja sobie biorę tego EMF Reader. Zuzia, możesz te gogle sobie wziąć. Te gogle ci chyba pokazują orby. Otwieramy drzwi i możemy wyjść.
Okej, więc możemy wejść.
Na shift można szybciej biegać, ale tylko odrobinkę. Zapraszam damy pierwsze. Załóż te gogle gówniane i mów mi, czy jakiś orb tu gdzieś jest.
Idę do góry wpierw.
Właśnie się tu zapaliło samo światło, widziałem. Dobra, zgłośnij sobie trochę, jakbyś mogła grę, bo tu trzeba słyszeć, bo czasami słyszysz kroki. Trzymam się blisko Zuzi, żeby nie umarła czasem. Słyszałaś ten dźwięk?
Tak.
Coś tu się dzieje. A czemu taka wolna jesteś?
No bo nie idę na shifcie.
Ja też nie idę na szybciej, ja jestem szybszy. Zamykamy ze sobą drzwi, bo nie chcemy umrzeć. O, chyba mam tutaj ewidencję numer 1, że freezing temperatures, bo widzę, że z japy mi leci.
A jeszcze tutaj go nie ma, bo ja... A no, widać.
Z japy widzę, że mi para leci. A widzisz gdzieś orb? Tu też powinien być.
Właśnie nie.
Tu jest ubikacja. O, słyszysz to? Zamykamy drzwi. Przed chwilą było słychać kroki ducha chyba.
Ale nie ma orba nigdzie.
Może nie ma nigdzie. A tu nie ma nigdzie? W żadnym pokoju? Może na dole gdzieś jest.
No, chyba na dole.
Tu się zapaliło samo światło, to mogę powiedzieć. Tu jest basement, idziemy tutaj razem, trzymamy się razem. I co, nic tu nie ma?
Nie. Mam! Nie, to jest laptop, komputer.
Laptop, komputer, dobra. Zuzia sobie sama chodzi i za chwilę umrze.
O, kość.
Co to był za dźwięk? O, kość, co to jest?
Nie wiem, chyba kość. O, kość.
Wziąłem tą kość.
Nie ma żadnego orba.
No to może akurat ten nie ma duch. Niektóre nie mają orba. No nie wskazuje mi nic mój wskaźnik. Nie mam pojęcia, gdzie on może być. Spróbuję się skontaktować z duchem. Zapytam się... Are you here? Czasami duch może powiedzieć w ogóle na czacie, ale no nie wiem. Tym razem nic nie mówi.
Słyszałam coś.
Co?
Otworzyły się drzwi w łazience.
No ja tutaj to otworzyłem. Same?
Wystraszyłam. No.
No to musi być duch. Ale pytam się go, czy tu jest, ale nie odpowiada mi nic.
Jest tam coś?
Powinien powiedzieć na czacie. O, słyszałaś to?
Ale creepy.
Chyba tu książka spadła, czy coś.
Tak, ale nie wiem jak.
Nie, bo tu nic nie ma.
Ale się boję.
Dobra, wciśnij J. O! Uwaga, uwaga. Lepiej zamknij drzwi, bo przecież on tu chyba idzie do nas właśnie.
Are you here? O, powiedział, że door. Zobacz to na czacie. W drzwiach jest. Uwaga, idzie, idzie. Coś tu się dzieje. Jeszcze raz się go spytam.
Ta książka! Ta książka latała!
Gdzie? Tu nie ma nic.
Tu, za tą szafką jest książka.
Aha, dobra.
Ona poleciała do góry i z powrotem.
Spytam się go jeszcze raz.
No jest tu, mówię ci.
Odpowiedział, że jest blisko mnie. Near you. On tu jest w tym pokoju chyba.
Ale orba nie mam.
Ej, słyszę jakiś dźwięk. Pojawił się, zabił cię.
Jest tutaj. No, jest tutaj, widziałam go. No uciekaj! Nic nie widać.
<laughs> Nic nie widać. Dobra. No mam ewidencję jedną na pewno, że jest freezing temperature, ale reszta to nie wiem. Aha, Spirit Box też w sumie jest. I ten. Freezing temperature, co mam dwie opcje, albo demon, albo mare. Mam jedną, drugą szansę, że zgadnę dobrze. Poczytam sobie o nich trochę. Ja wybieram demon. Mi się wydaje, że to jest demon.
Czyli co było? Freezing Temperatures?
Nie, dobra, nieważne.
Pierwsza.
Spirit Box i Freezing Temperature. Ja wybieram, że jest Mare. To jest jakby co na ostatniej stronie w tym journal.
Nie, nie może być Mare, bo nie było orba.
Kurde, a mi się pokazuje, że jest jakby w tym wyborze. Aha.
Ja myślę, że to jest demon.
No to demon, no dobra, to demon niech będzie, ale on mnie atakował sporadycznie.
Czekaj, daj mi też wybrać.
Dobra, niech będzie w takim razie demon. Wychodzimy.
No daj mi wybrać też.
No to wybieraj szybko, bo już wychodzimy. O, udało się, demon, dobrze.
Demon.
No to widzowie, udało nam się, z tym, że niestety Zuzia umarła. Zabił ją demon, niestety. Pazurami swoimi albo czymś, nie wiem. Dobra, widzowie, życzę nam teraz szczęścia, bo teraz zaczynamy nową mapę. Jeszcze jej nie graliśmy.
Żeby trochę nie umarła.
Żeby znowu Zuzia nie umarła, za co się pomódlmy. Mamy przecież nowy rok za chwilę, także pomódlmy się, aby Zuzia nie umarła. Ja też.
Przed nowym rokiem.
Tak, przed nowym rokiem, życzenia przednoworoczne. Dobra, i tym razem ja wezmę sobie te gogle, zobaczymy. I teraz ja Zuzi dam EMF Reader. I książkę też wezmę. I Zuzi pozostaje reszta rzeczy. A właśnie, jakie mamy w ogóle objective tutaj? Zidentyfikować typ ducha. Dobra, i nazwa ducha to jest Olivia Woods. Weź sobie też ten, jeżeli możesz, krótkofalówkę.
Nie chcę.
Czemu?
No bo już nie ma miejsca.
A możesz się kontaktować z duchem.
Ale wolę nie.
Dobra, to ja to wezmę, bo to jest...
Nie lubię takich kontaktów pozaziemskich.
Tutaj po lewej stronie tym razem jest. I ten dom jest bardzo ładny. Spodoba ci się.
Taki nowoczesny.
Tak, za chwilę zobaczcie, jak w środku jest, tam są gitary. Dlatego go lubię. Damy pierwsze. Łe. Drzwi mnie w twarz pobiły.
Co my tutaj mamy? Łazieneczka. Orba tu nigdzie nie widzę, światła same. O, tu są moje piękne gitary. O!
Jedna spadła.
Właśnie, jedna spadła, ona była przypozowana na ścianie, a spadła.
Słyszałeś to?
Tak, no cały czas słyszę, jak on chodzi. Wyciągnij to i...
Jezu, ale coś zbiło, jakaś szyba się zbiła.
Jezu, to nie słyszałem. Ile ci pokazuję?
Jest. Piątka.
To musi być coś tego, kurde, trzeba uciekać tam za chwilę.
Ale nie ma freezing temperatures, jest jakby git.
Może w tym pokoju nie ma, ale w innym może. Dobra, trzeba iść na drugie piętro, zobaczymy, czy tam coś jest. No słyszałem dźwięki chodzenia. O, słyszysz to tuptanie, słyszysz?
Nie widzisz tego? Ale nie widzisz tego jakby cienia?
No, nie widzę, tylko słyszę, że on chodzi.
Bo ja widzę cień.
No, ja cień widzę swój, twój też. Cały czas się go pytam, czy jest, ale nie odpowiada mi. Może to akurat nie korzysta. Czemu wychodzisz już? Dobra, idę na górę zobaczyć, czy jest tu gdzieś orb. O, tu jest kość, znalazłem kość. Wziąłem ją, ale nie wiem, co ona robi. Czemu tu wchodzisz, skoro tutaj wyszedłem stąd?
No bo szukam, czy będzie E, F, M, coś tam.
No to no, na dole to słyszałaś. O, co tu się pokazuje?
Ładny pokój. O!
Piątka?
Pokazują się dwa.
Ile cię pokazuje jeszcze raz?
Dwa.
A było 5, tak? Na dole?
No to chyba pod nami jest.
Cały czas słyszę dźwięki, jak on chodzi, kurde.
Ja też. A tutaj spadł obraz, wcześniej był na ścianie.
Jakby przed nami. Nie rozdzielamy się już teraz, bo... Gdzie spadł obraz?
Tam. Na prawo.
To może jakaś ewidencja będzie. A rzeczywiście widzę.
I patrz, czy są jeszcze fingerprints.
Fingerprints nie widzę nigdzie nic takiego. Nigdy jeszcze nie widziałem, jak w to grałem. Ty. Ej! Idzie do mnie chyba! Idzie do mnie!
Słyszę go.
Gdzie on jest? Bo słyszę taką piosenkę, słyszę.
W krótkofalówce.
Postawiłem książkę. Słyszysz ten dźwięk? Bo taką piosenkę słyszę dziwną.
Zamknąłeś tu drzwi?
Tak. Dobra, już ta piosenka mignęła, ale taką piosenkę miałem, kurde, jakby to chodziło za mną.
A druga gitara spadła.
On tu jest, mówię ci. Pokaż ten EMF reader, czy ci pika tutaj.
No bo ja go zostawiłam.
Dobra. A tu nic za tej książce nie napisał na razie. Ale mówię ci, dam naprawdę słowo, że on za mną chodził. No, jak to nie mogę otworzyć tego? Co tu się stało?
Znowu tą piosenkę słyszę.
Otwórz drzwi. Ej, jest chyba atak.
Tak, wychodzimy stąd. Zamknięte drzwi są, ej.
My nie możemy.
Chodź tutaj ze mną, ukryj się. Na szczycie chodź. Tutaj chodź, się zamkniemy. Czemu otwierasz te drzwi? On za chwilę tu do ciebie wyjdzie i cię zabije. O, już nie ma, dobra.
Spirit Box mógł być, ale nie wiemy. A co to jest Spirit Box?
No to jest jak, bo jak masz to radio takie, co ty trzymasz, to i napiszesz na czacie, napiszesz, się go spytasz czegoś, to on ci opisuje czasami na czacie.
Orbów też nie było, nie?
Też nie było nigdzie, opatrzyliśmy się wszędzie przecież. Ja nie wiem, czy ten EMF na pewno ci pokazywał Zuzia 5, a nie 2.
No mówię ci, że 5, bo było na czerwono.
No to jeżeli tak było i jeszcze freezing temperature, no to mi wskazuje Banshee.
Ale nie było freezing temperatures.
A mówiła się, że było. To dobra, to co?
Nie, było zawsze powyżej 25.
To nie, dobra. To kurde, nie wiem, to może writing?
I mean 21. Rating.
A może fingerprints takie może, nie wiem, bym musiał się upewnić, czy... Ja chyba tam idę zobaczyć, czy są jakieś fingerprintsy. Bo tak szczerze mówiąc się nie patrzyłem zbytnio.
Ej, dobra, ja zgaduję, że to jest Banshee.
Dobra, zaznaczam też Banshee, zobaczymy, czy tam się uda. No dobra, jesteśmy gotowi, zaczynamy. Czy nam się to uda zgadnąć, widzowie? No po co się lampić na mnie? <laughs> Niestety nie udało nam się zgadnąć.
No dobra, to chyba na tyle dzisiaj, co?
Ostatnia mapa.